Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Czemu Wy się nie opominacie o nowy odcinek premier? Słuchajcie, przygotowując się do tego wydania, zdałam sobie sprawę, jak dawno nie nagrywałam kolejnego odcinka, więc nie tracąc czasu, zapraszam Was <laughs> bardzo serdecznie na to wydanie. No i jak zawsze postarałam się, aby było różnorodnie, więc mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie i żebym się teraz nie zapętliła. W dużym skrócie, <laughs> co dzisiaj w odcinku. Zaproszę Was na wycieczkę w czasoprzestrzeń. Będzie szybka wyprawa też do Egiptu, tam uwaga na korupcję, ale przy okazji będziecie mogli zerknąć, jak prezentuje się karciana wersja gry w kółko i krzyżyk. No to co, ryzykujecie? Właśnie, ryzykantów też nie zabraknie. Prawdopodobnie po raz pierwszy zobaczycie tę karciankę. Możecie również sprawdzić, jak znaleźć szczęście, przynajmniej jak robi to pewne plemię. Co jeszcze będzie? Jeszcze zaproszenie, moi drodzy, na środowy live. Mam nadzieję, że przyjmiecie takowe, bo pokażemy Wam, jak buduje się zoo. Natomiast dzisiaj jeszcze porada eksperta do spraw budowlanych, który powie Wam, do czego i w jaki sposób wykorzystać styropian, ale nie będziemy ocieplać domów, po prostu w planszówkach, <laughs> więc mam nadzieję, że jesteście ciekawi. Zapraszam Was bardzo serdecznie na to wydanie. Jeśli Wam się spodoba, to super, jak zostawicie kciuka w górę, bo to jest zawsze motywacja, żeby spotykać się częściej i opowiadać Wam częściej o planszówkach. No i oczywiście dołączajcie do grona zarówno subskrybentów, jak i patronów, jeśli tylko macie na to ochotę. A teraz to już się rozsiądźcie wygodnie i zaczynamy. Pewien szalony doktorek zbudował sobie machinę czasoprzestrzenną i ma taki plan, żeby zawładnąć całym światem, tylko żeby on się w tym wszystkim nie zapętlił. No właśnie, pętla to jest nowość od wydawnictwa Lucrum Games, czyli polska wersja językowa gry Loop, którą Wam pokażę, jak ta machina wygląda, co robimy z tą wieżową konstrukcją. Wrzucamy tam sobie czerwone kosteczki, które wypadają i robią różne szczeliny. Tam się mogą stworzyć wiry, ale spokojnie, my jesteśmy agentami, którzy dążą do tego, aby ten doktorek nie nabroił zanadto w tej naszej czasoprzestrzeni, a konkretnie w obszarze 7R. Jak to wszystko się prezentuje? Zapraszam Was serdecznie. Zerknijcie na mój stół i sami ocencie, czy dacie się zapętlić. Czasoprzestrzenna machina doktora Fuchsa to nic innego jak ta różowa wieża, którą będziemy obracać w trakcie rozgrywki i do której wrzucamy sobie czerwone kosteczki, które będą tworzyć w 7 różnych erach czasoprzestrzeni wyrwy. No i jak tych wyrw będzie za dużo, czyli zabraknie miejsc na nie, to mogą stworzyć wir. No a wir jest największym zmartwieniem agentów, w których w tej grze się wcielamy. Ich miple rozkładamy sobie więc na owej mapie i przesuwając je sobie dzięki zużyciu energii, czyli tych zielonych kosteczek, bądź też wyczerpaniu baterii, możemy przemieszczać się po owych erach.
Która jednak rozpoczyna się od fazy doktora Fuchsa. Dobieramy sobie więc kartę z jego talii, która będzie wskazywała nam daną erę. I tutaj mamy również wskazane, ile duplikatów naszego doktorka należy umieścić na mapie. Same duplikaty to nic innego jak takie właśnie żetony, które wrzucamy sobie wcześniej do woreczka i losując sprawdzamy, w jakiej erze taki duplikat wyląduje. Odkrywając kartę, cała zabawa się zaczyna, bowiem przekręcamy ową machiną doktorka, aby wskazywała na froncie erę, jaka widnieje na samej karcie, a następnie wrzucamy kosteczki do machiny i być może niestety zamienią się one w wir. Natomiast z dobrych wiadomości, w fazie akcji agenci przystępują do działania, mogą przemieszczać swoje miple, korzystając z energii, czyli zielonych kosteczek, bądź zużywając baterie. Mogą również zastosować efekty kart zagrywanych z ręki, na przykład dodawać energię na planszę, usuwać wyrwy, czyli te czerwone kostki, które wypadły z machiny doktorka, czy też przemieszczać duplikaty doktora Fuchsa do ery, na którą są owe duplikaty wrażliwe, aby tam paradoks czasowy go unicestwił. Jeśli agentom w trakcie rozgrywki uda się spełnić wymagania z kafla sabotażu, dokłada się tam kosteczkę i jak zapełni się wszystkie te pola, to można taki kafel zarchiwizować. No a jeśli uda się zarchiwizować 4 takie kafle, to agenci wygrywają. Pokażę Wam dzisiaj jeszcze jedną nowość, której być może jeszcze nie mieliście okazji oglądać, natomiast nie będę opowiadała nic więcej, tylko po prostu zobaczycie zawartość, bardzo ciekawą zawartość pudełka tej scenariuszowej gry, czyli Oltree, której możecie spodziewać się od Galakty. Niebawem ona trafi do sklepów, ale myślę sobie, że więcej o tej grze opowiem Wam po prostu w oddzielnym materiale, więc jest to poniekąd zaproszenie i też odsłonięcie, jak ta gra się prezentuje, a według mnie prezentuje się na tyle ciekawie, że warto popodziwiać i może Was ona zainteresuje na tyle, że chętniej przyjdziecie na ten oddzielny materiał, na który już Was teraz zapraszam. Oltree, gra narracyjna, scenariuszowa i to wszystko zamknięte tak naprawdę w kartach, bardzo ładnych pioneczkach, takich z nadrukowanymi postaciami na koniach, więc będzie się tu działo. Smoka też nie zabraknie. Ja generalnie lubię smoki, chociaż kartonowy, no ale zobaczymy, jakie spustoszenie sieje, więc zerkajcie sobie, jak prezentuje się zawartość pudełka, a potem trochę więcej opowiem Wam w materiale, który niebawem.
Przyszedł czas na zaproszenie i mam nadzieję, że z niego skorzystacie, bo wiecie, nigdy rąk do pracy za dużo, szczególnie, że tu będzie odbywać się budowa zoo, więc będzie sporo zwierzaków, sporo budowania i mam nadzieję, że sporo również Was. <laughs> Zapraszam Was w środę na live'a z rozgrywki z moimi patronami właśnie w grę Ark Nova. Wiem, że to jest tytuł, którego bardzo wielu z Was się nie może doczekać, więc będziecie mieli okazję zerknąć i jak ta gra się prezentuje, i jak to zoo budować. No więc Waszych sugestii i w ogóle Waszej obecności po prostu nie może zabraknąć. Wpadajcie. Co do szczegółów, co gdzie i kiedy, no w piekiełku u mnie w środę, jeszcze nie wiem co do godziny, ale pewnie w niedzielę Wam dokładniej podam, <laughs> więc mam nadzieję, że mogę liczyć na Waszą obecność. No to co? Widzimy się w zoo w środę? Nie, widzimy się w piekiełku w środę. Oglądając dalej podejmujecie ryzyko na własną odpowiedzialność. Moi drodzy, ta gra pudełka nie ma. Mam woreczki i karty, bo właściwie tyle do ryzyka wystarczy. Myślę, że można powiedzieć, że Ryzykanci, czyli nowa propozycja od Lucrum Studio, czyli tak naprawdę części wydawnictwa Lucrum Games, jest następcą Intrygantów. Pamiętacie Intrygantów? Macie Intrygantów? Ja uwielbiam tę grę. I teraz z tych dworskich intryg, jakie mamy właśnie w Intrygantach, przenosimy się w sumie w przygodę, gdzie postaci podejmują różnego rodzaju ryzyko, a gdzie my jako gracze po prostu wykładajemy przed sobą rząd, czyli naszą drużynę, ekipę, team, który musi się składać z różnych postaci. Każda oczywiście ma inną zdolność. No generalnie jak to wszystko wygląda, zerknijcie na mój stół, a ja już Wam chętnie opowiem. No to co? Ryzykujecie wyprawę w nieznane. Na początku rozgrywki, w zależności od liczby graczy, wykładamy sobie więc karty zagrożeń, no i one będą nam wskazywały, co nam grozi tak naprawdę po ułożeniu sobie zestawów. No i jakie karty mamy na ręce. Profesor, ten jegomość po wyłożeniu daje nam możliwość dobrania karty na swoją rękę z talii, a następnie możemy jakąś kartę odrzucić na spód talii, nawet tę, którą właśnie dobraliśmy. Ten groźny pan to łowca artefaktów i po wyłożeniu tej postaci będziemy mogli sięgnąć sobie do takiej oto talii i wybrać sobie którąś z kart postaci, jaką nie może odtąd zagrywać żaden inny gracz, a więc ustalamy, że nie będzie można zagrywać przewodniczki. Kolejna postać to kolekcjonerka, która pozwoli nam zamienić jakąś kartę z naszej ręki z którymś z przeciwników. Kogoż tu jeszcze mamy? Aeronautka, ta latająca dziewczyna, po wyłożeniu daje nam możliwość zamiany jakiejś karty z naszego rzędu z kartą od innego gracza i powiedzmy, że moja podróżniczka zamieni się z podróżniczką przeciwnika i mimo, że to jest ta sama postać, to zwróćcie uwagę, ta podróżniczka ma więcej kryształów, a każdy z tych klejnocików zapewni mi punkty na koniec gry, a więc warto je gromadzić.
No i awanturnik, ten jegomość zamienia wszystkie karty, jakie mam w swojej ręce, z wszystkimi kartami od mojego przeciwnika. Czasami jest to uczciwa, ale zwykle ryzykowna wymiana. Oczywiście wykładając karty naszej drużyny, żadna z postaci nie może się powtórzyć. No i tura danego gracza kończy się, kiedy nie ma już możliwości wyłożyć karty, a następnie wybiera sobie, które zagrożenie będzie chciał zrealizować. Powiedzmy, że wzięłabym tę erupcję wulkanu, która mówi, że musiałabym usunąć wszystkie karty z pierścionkiem i symbolem Ankh, no ale szczęśliwie żadnej nie posiadam, a więc uff, udało mi się. A więc jak widzicie, ryzykanci to nic innego jak karciany wyścig po punkty. Punkty, które gromadzimy sobie, mając jak najwięcej symboli kryształków, czy też map i kart w kolorze mapy, bo to się fajnie dubluje, albo zbierając sobie zestawy artefaktów. Każdy sposób dobry, który wybierzecie, będziecie mieli okazję za jakiś czas sprawdzić na własnej skórze, o ile oczywiście podejmiecie ryzyko. Jak mówiłam na początku, zobaczycie teraz, jak prezentuje się karciana wersja gry w kółko i krzyżyk. Chyba nie ma osoby, która nie zna i nie grała w kółko i krzyżyk, więc tutaj zagramy w to kółko i krzyżyk przy wykorzystaniu eteru też, bo są karty eteru, ale generalnie kart. Kart, które będziemy sobie układać, a więc bardzo szybka karcianka, która ma w tym małym pudełku upchnięte naprawdę masę wariantów, trybów, modułów. Jak to wygląda, zerknijcie sobie. A jeśli chodzi o Eter, to też tak przedpremierowo, bo już została zapowiedziana jeszcze w lipcu po 20 kampania. To jest wydawnictwo Smart Flamingo, które być może niektórzy z Was będą kojarzyć z grą Plunging, więc teraz do Plungingu ma szansę dołączyć Eter. Sami ocencie, czy Wam się spodoba. Cała zabawa polega na tym, że gracze po kolei wykładają sobie na stół karty, tworząc siatkę 3x3 lub 4x4 w zależności od wariantu. No i starają się ułożyć w pionie, poziomie bądź po ukosie 3 bądź 4 swoje <laughs> karty. Natomiast przeciwnik oczywiście będzie, wybierając kartę, robił wszystko, aby nam w tym przeszkodzić. Może więc dołożyć kartę z boku, ale może również, jeśli jego wartość karty jest wyższa, położyć na kartę, zakrywając tym samym kartę przeciwnika. Zatem na przemian wykładamy swoje karty, blokując przeciwnika, a jednocześnie dążąc do ułożenia zestawu. O właśnie takiego. Co do różnych możliwości, pokazałam już karty eteru, a więc to są akurat karty, które jak już położymy, to nie możemy przełożyć, nie mogą być one zakryte i nimi samymi też nie możemy zakrywać kart przeciwnika.
Natomiast wspomniałam również o modułach, bo mamy tutaj mnóstwo możliwości urozmaicania sobie rozgrywki. Między innymi mamy moduł z magami. Każdy z magów ma swoją specjalną supermoc. Wybieramy sobie dwóch magów i możemy korzystać raz na całą rozgrywkę z owej mocy. Ale to nie wszystko, bo pojawiają się tutaj specjalne zagrania, iluzje, czyli tak naprawdę położenie karty zakrytej i nie wiadomo, jaka jest tutaj siła i moc, więc nasz przeciwnik może spróbować tę iluzję odkryć. Jeśli jego karta ma wyższą siłę, to ona trafi w to miejsce. Możemy również powalczyć na żywioły. Mamy 4 zestawy, po 3 karty w każdym z żywiołów i oczywiście każda z tych kart zapewnia nam inne wariacje, modyfikacje i możliwości. Ale w grze Eter pojawia się coś takiego jak eksplozję mocy i robi się wielkie BUM! Mianowicie, zgodnie z przeróżnymi, jak widzicie, kartami możemy karty cofać na rękę przeciwnika bądź zabierać na swoją własną, w zależności jak tę kartę chcemy przyłożyć do układu, który właśnie mamy na stole. Według mnie, jak na szybką, taktyczną, pojedynkową grę, gdzie te karty czasami ciach, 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 ciach wykładamy sobie naprawdę w ekspresowym tempie, to wyszło to naprawdę bardzo sympatycznie. No i taka w sumie kompaktowa, kieszonkowa wersja też sprzyja szczególnie tym okresom wakacyjnym, gdzie można sobie ten eter ze sobą zabierać w postaci planszówki, nie mylić z różnymi trunkami. Jakie macie wakacyjne plany? Jeśli kierunkiem jest Egipt, to może Wam przyspieszę nieco tę wyprawę i na brzeg Nilu udamy się w takiej dwuosobowej propozycji od Bruna Cathalia, właściwie od wydawnictwa Hobbity, czyli Sobek, moi państwo. W jaki sposób sprzedawać towary, dobijając do brzegu i zaspokoić oczekiwania Boga Sobka. Zobaczcie, jak ta kafelkowa gra się prezentuje. Sobek na dwie osoby polega na dobieraniu z planszy kafli towarów, posągów bądź postaci, aby tworzyć z nich zestawy. Po zebraniu kafla z planszy ustawiamy w jego miejsce znacznik Ankh w odpowiedniej pozycji, którą wskazuje sam kafelek, i owa pozycja wyznacza, jakie kafelki będzie mógł z planszy zabrać nasz przeciwnik. Jeśli zbierasz kafelek obok znacznika, po prostu trafia on na Twoją rękę, zaś znacznik Ankh ustawiasz zgodnie z oznaczeniem na zabranym kaflu. Gdy skusisz się na kafelek w linii znacznika, ale nie po sąsiedzku, to wówczas wszystkie kafle pomiędzy trafią na planszę korupcji. A to nie oznacza nic dobrego. Zawsze ustawienie znacznika Ankh wskazuje, jakie kafle w linii może pobrać przeciwnik w swojej turze. Kafle zbieramy, aby tworzyć z nich zestawy towarów na sprzedaż. Zestaw to co najmniej 3 kafle tego samego towaru. W ramach akcji w turze możemy więc sprzedawać takie zestawy. Wtedy dobieramy żeton piruk i korzystamy z jego efektu, jak tu z dodaniem skarabeuszy zapewniających ekstra punkty na koniec gry. Ale zestawy towarów mogą zawierać także kafle postaci, pod warunkiem, że dana postać ma symbol pasującego towaru. Same postaci możemy też odrzucić z ręki, nie dodając do zestawu, i wówczas skorzystamy ze specjalnej zdolności takiej postaci. Każda z 8 postaci zapewnia inne możliwości. Na koniec gry podliczamy punkty za sprzedane towary, dodatkowe bonusy, zgromadzone monety, ale niestety odliczamy za kafle z planszy korupcji, jeśli mamy ich więcej niż nasz przeciwnik. Zatem w tej dwuosobowej kafelkowej grze każda nasza decyzja wpłynie na możliwości, jakie damy swojemu przeciwnikowi. Zastanawialiście się kiedyś, ile tak naprawdę potrzeba nam do takiego prawdziwego szczęścia? Czasem wystarczy jedna planszówka, no może dwie, albo cały regał. Czasem wystarczy po prostu zjeść coś pysznego i już człowiek szczęśliwy, jak żołądek pełny. Innym razem gdzieś pojechać, spotkać jakichś fajnych ludzi. Generalnie to wszystko daje szczęście. I tak naprawdę to wszystko zamyka się, może się zamknąć w pudełku właśnie planszówki. W tej zbieramy szczęście, a właściwie to wysyłając naszych pracowników, współplemieńców, którzy będą budować monumenty, ale również zbierać przeróżne surowce, potem je gotować, wędzić i różne tam robić przetwory, aby powstały zupki, mikstury, bo trzeba naszych współplemieńców nakarmić, aby mieli siłę na dalszą pracę. No, typowy worker placement, gdzie czasem zabierzemy sobie jakieś miejsce, a czasem możemy grupą stanąć i właśnie sobie tam coś upichcić. Jak to wszystko działa w grze Uluk, czyli grze Euro od Hexi Studio. Sami zobaczcie, a ja już Wam pokazuję i opowiadam. I może znajdziecie swoją receptę na szczęście. Rzućcie więc okiem na grę Uluk, w której to będziemy na tę dużą planszę, jaką macie przed oczami, wysyłać swoje ciężko pracujące mipelki. Tutaj na górze będą oni budować monumenty, a wówczas wszyscy są szczęśliwi, a w tej grze akurat o punkty szczęścia walczymy. W zależności, czy udało nam się wszystkie pola na plemienników wypełnić, wówczas taki monument powstaje i wszyscy są szczęśliwi i zadowoleni, a właściwie gracze, którzy wysłali tutaj swoich pracowników, otrzymują punkty szczęścia. Poniżej znajdują się pola po to, aby zdobyć wszelkiego rodzaju zasoby, a następnie, żeby te zasoby móc przerobić na różnego rodzaju mikstury, zupki czy też pieczone robaki, również ustawiając tutaj mipelki, natomiast same zasoby gromadzić będziemy na swoich planszetkach, a następnie je przetwarzać po to, aby nasi pracownicy mogli się najeść, żeby byli zadowoleni, żeby mogli świętować, a z tego świętowania tak naprawdę rozmnażać się, no bo im większa wioska, tym więcej możemy. A propos wioski, na dole jeszcze znajdują się trzy rodzaje budynków. Jak to na wioskę przystało, znajdujemy tutaj kuźnię, a kuźnia daje nam dostęp do takich przeróżnych kart wynalazków, które zapewniają, krótko mówiąc, bonusy działające na całą rozgrywkę, czyli na przykład dokładają danych surowców, jeśli je pozyskujemy i inne takie. Tu na środku mamy chatę szamana, która po umieszczeniu tutaj ludka zapewni nam punkcik szczęścia, a do tego po tym, jak wszyscy rozmieszczą już swoje mipelki, będziemy mogli jeszcze takiego jegomościa przestawić gdzie indziej. No i świątynia. Świątynia, która zapewnia nam po prostu 2 punkty szczęśliwości. I tak gramy sobie 6 sezonów, budując, gotując, wędząc, jedząc, świętując i rozmnażając się. A na koniec szóstego sezonu gracz, który zdobędzie najwięcej szczęścia, wygrywa. Na imprezy zawsze jest czas odpowiedni, wakacje temu jeszcze bardziej sprzyjają, no to taka propozycja imprezówek, a właściwie propozycje, czyli tak jak nazwa głosi, duos, bo można tutaj zabawić się <laughs> razy dwa. Każda z tych gier działa dokładnie tak samo, czyli jest to taka gra na skojarzenia obrazkowe, przy czym w jednym pudełku mamy wariant sport i baśnie, a w drugim pudełku mamy wariant rzeczy i zwierzaki, czyli po jednej stronie mamy przeróżne rzeczy, które będziemy łączyć w pary, po drugiej zwierzaki, a tutaj, jak już wspomniałam, no to jak lubicie imprezówki, to sprawdźcie, jak to tutaj działa. Tak naprawdę chodzi o skojarzenia. Rozkładamy sobie zgodnie z planszetkami układ 12 kart i planszetki chowamy za zasłonki, aby leżały zgodnie z falą, księżycem i słońcem w stosunku do naszych leżących na stole. No i teraz jeden z graczy jest graczem, tak zwanym narratorem, który układa skojarzenia. Powiedzmy, że kojarzy mi się ta paletka z tą paletką, bo mamy akurat wariant sportu, a zatem dokładnie w tych samych miejscach na mojej planszy muszę ułożyć sobie te dwie pary i tak dzieje się w wypadku każdej innej pary, a więc tutaj powiedzmy, że strzelam i strzelam do celu, no to sięgam sobie po jakieś kolejne kosteczki i odwzorowuję tęże parę. Cóż jeszcze mogę tutaj sparować? Otóż balony latają i dron również lata, więc mam tutaj kolejną parę, którą oznaczam sobie tymi kosteczkami, a powiedzmy, że tutaj mamy pojazdy, które się ścigają, więc utworzyłam tym samym czwartą parę. Oznaczam to wszystko na swojej planszy i oczywiście każdy z graczy na swoich planszetkach w tajemnicy za zasłonką robi dokładnie to samo, a następnie odsłaniamy kurtynki i porównujemy, kto jakie pary dobrał oraz podliczamy punkty. W kąciku gadżet dzisiaj nie zabraknie porad budowlanych. Jak jesteście ciekawi, jak poprawić wartość energetyczną przy użyciu styropianu, to zapraszam, tylko że to będzie wykorzystanie kawałka styropianu w planszówce i o tym powiem Wam mój dzisiejszy gość i ekspert w tej dziedzinie, <laughs> czyli Zaku. Posłuchajcie.
Hej, ja jestem Zaku i w dzisiejszym krótkim filmie warsztatowym pokażę Wam, jak robić tereny do gier, a konkretnie jak zrobić murki oraz ścianki. Przydadzą się one nie tylko w grach bitewnych, takich jak Warhammer czy Pieśń Lodu i Ognia, gdzie będziemy mogli ich użyć jako elementy terenu, stworzą one tam swoiste bariery czy przeszkody, ale także wspaniale będą wyglądać do gier typu Ameritrash, do dungeon crawlerów. Ale przechodząc do konkretów, ponieważ ma być szybko, materiałem, który będziemy używać, jest styrodur, czyli styropian XPS. Styropian taki będzie można kupić w takich dużych płytach w sklepach budowlanych. W takim styropianie bardzo łatwo można rzeźbić różne wzory i kształty. Także jeśli chcemy zrobić taki murek czy ściankę, musimy przygotować, wyciąć interesujący nas kawałek o danej grubości, jaki taka ścianka będzie miała. Następnie na taki kawałek styropianu musimy nanieść dany wzór. Jeżeli będą to klimaty średniowieczne, fantasy, no to wtedy na taki kawałek styropianu będziemy nanosić taki wzór kamienia, będziemy rysować poszczególne różnej wielkości kamienie. Jeśli natomiast będą to klimaty bardziej nowoczesne, na przykład pierwsza, druga wojna światowa bądź jakieś zrujnowane miasto, to możemy wtedy na takim kawałku styropianu narysować strukturę cegieł. Najłatwiejszy sposób, żeby to wszystko przenieść na ten kawałek styropianu, to po prostu narysować dany wzór cegły czy kamienie długopisem. Dla ułatwienia późniejszego wyciskania wzoru możemy też cały wzór delikatnie naciąć nożykiem tapicerskim bądź skalpelem. Teraz, żeby zagłębić wszystkie linie, musimy tak jakby poprawić te wszystkie linie długopisem, przyciskając ten długopis do styropianu. I taka właśnie technika stworzy nam fajny, trójwymiarowy wzór. I teraz, żeby nasza ścianka, nasze kamienie wyglądały jeszcze bardziej realistyczne, to ja używam takiej techniki, że biorę kawałek folii aluminiowej, zbijam go w kulkę i odciskuję na tym styropianie. Na samym końcu możemy wymodelować jeszcze nasz kawałek muru, możemy zaoblić skalpelem kamienie, czy na przykład powycinać pojedyncze cegły. Jeśli nasza ścianka jest wymodelowana, to trzeba ją pomalować i ja całość zawsze podkładuję na czarny kolor. Możemy do tego użyć zwykłych farbek akrylowych bądź farby w sprayu, ale tutaj uwaga, jeśli używamy farby w sprayu, muszą to być farby wodne. Jak podkład wyschnie, możemy wziąć się już za docelowe malowanie. I najlepszą techniką na malowanie właśnie takich cegiełek czy kamieni jest dry brush. Do dry brushowania używa się specjalnych pędzli, ale spokojnie można tutaj użyć zwykłych pędzli. Ewentualnie jeśli mamy dostęp do pędzli do makijażu, to takich właśnie możemy użyć. Maczamy pędzel w wybranej przez nas farbie. Ja używam tutaj koloru szarego i wycieramy go. Wycieramy go albo o ręcznik papierowy, wycieramy go o kawałek kartonu. Ważne, żeby po takim wytarciu był absolutnie suchy. I następnie tym pędzlem smagamy, tak malujemy cały nasz model, aż nie będzie pomalowany w pełni. Dry brushując jednak staramy się nie przyciskać za bardzo tego pędzla, a staramy się uderzać o krawędzie naszych modeli. Żeby dodatkowo zróżnicować nasze murki, możemy użyć farb typu kontrast czy typu wash, malując konkretne poszczególne cegły, na przykład na modelu naszej ściany, bądź po prostu takim washem możemy zabrudzić trochę ten nasz model. Także jeśli uznacie, że takie właśnie murki mogą Wam się przydać jako elementy do gier bitewnych, bądź będziecie chcieli podbić klimat waszych dungeon crawlerów, waszych gier Ameri, bądź na przykład tak jak ja chcecie stworzyć aranżację do różnych fajnych zdjęć, do planszówek, no to wtedy bardzo polecam właśnie spróbować samemu zrobić sobie coś takiego. I jeśli spodobał Wam się forma takich krótkich filmów instruktażowych i chcielibyście ich więcej, to dajcie znać w komentarzu, a tymczasem ja się z Wami już żegnam. Dzięki i na razie.
Dzięki serdeczne, moi drodzy. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten kolejny odcinek premier po drobnej przerwie. Jak tak, to zachęcam do zostawiania kciuków w górę. Jeśli uważacie, że może coś z tego odcinka wpaść w oko jakimś Waszym znajomym, to fajnie, jak ten filmik udostępnicie, przekażecie dalej, a jeszcze fajniej, jak dołączycie do grona subskrybentów, jeśli jeszcze tam nie jesteście, bo wtedy Wy sami będziecie <laughs> na bieżąco. Zapraszam w niedzielny poranek na świeżą porcję newsów z planszowego świata i nie zapomnijcie o zaproszeniu na środę na live'a, a właściwie na wycieczkę do zoo, które będziemy budować. No to co? Do zobaczenia. Trzymajcie się.
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where?
Look, you only make you feel like you could never leave. Do the same, we can't go back. This is all we need. Follow me to make believe and make your dreams come true. This night means forever, and so does me and you.